Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Tak jak mówiłem, dzisiaj lecimy sobie ze skrzyneczką Disco. Będziemy sobie otwierać po 4 te skrzyneczki. No i otwieramy sobie pierwszą. Zobaczymy, co nam ciekawego wyleci. A w niej Mac 10 Non-Rider Disco Tech Glock Water Elemental. Fajny dropik, 12 zł. Mamy 1300. Dobra, liczymy, że 1300 było na start. No i oczywiście standardowo, no proszę. Kontrakcik, ewentualnie upgraderek, jeżeli poleci słabo, ale w to nie wątpię, bo skrzyneczka wydaje mi się, że odda nam dzisiaj. Mamy tutaj bardzo dużo kozak skinów, takich jak na przykład Kałach Poison Disarai, na którego mamy prawie 1%. No jest tu bardzo dużo, nie chcę mi się ich wymieniać w sumie. I w sumie to jest chyba najdroższy skin, jak tutaj tak patrzę. Więc tego kałaszka dropniemy dzisiaj na spokojnie, ponieważ ja mam szczęście o tych niskich procentów. No może to nie jest Poison Disarai, ale Radrodzik też się przyda. 19 zł straty, no to na razie strata, ale zaraz będzie zysk, zobaczycie. No może nie w tej skrzynce jeszcze, no tutaj 3 zł straty. Nie spodziewałem się, że to będzie tak mało, myślałem, że to będzie więcej. Emeczka Koszmar Jałgi, emeczka nie wiem po ile jest, po 31 zł. Lecimy sobie z kolejnymi skrzynkami, a w nich się kryje Glock Neo-Noir, który jest wart aż 20 zł, bo jest w fatalnym stanie. No czekamy na ten profit ze skrzyneczki, aż w końcu nam coś ciekawego wyleci. Famas Pulse i Mac 10 Neon Rider, które dają nam stratę 14 zł. No i co? Pochwaliłem tą skrzyneczkę tak szybko i już nic nie wylatuje z niej. No co, trzeba by ją pobrazić, że jest słaba, czy jak, żeby coś leciało? Nie wiem. Chyba trzeba będzie zmienić tą skrzynkę albo szybciej zakończyć odcinek, mi się wydaje. Czy to jest profit już? Nie jeszcze. Nie wiem, co można jeszcze negatywnego powiedzieć, żeby skrzyneczka oddała, no ale... Czy to będzie już profit? Też nie chyba. No kurde, nie chcę dać profitu. No trudno, no to tej skrzyneczki już nie będziemy otwierać na razie na G4Skinsie. Przejdziemy sobie jutro do kolejnych. No i w sumie, no otworzę jeszcze do zera może, czy nie? Zobaczę, jak to zaraz będzie, czy mi się będzie chciało otwierać. O, i widzicie? Mówiłem, że będzie Kałach Poison Disarai i jest Point, znaczy się Poison. Myślałem cały czas, że to jest, dobra, nieważne. Point Disarai, chyba tak to się czyta, nie wiem. No to jeszcze jednym kałaszkiem bym tutaj nie pogardził w tej skrzyneczce, no co to takiego dla strony. Jak już jednego mi da, to drugiego mi nie da. No nie, no niech nie przesadzają. No dwa gloki w sumie też nie są chyba złe, chociaż no jest duża strata, 18 zł prawie. Dobra, otworzymy sobie potem ostatni raz i idziemy sobie tak, albo no nie, zejdziemy do 1000 zł. W sensie za 1000 zł otworzymy sobie tych skrzynek. Czyli po tym otworzymy sobie ostatni raz. Mam nadzieję, że coś dobrego nam wyleci.
Na razie się na to nie zapowiada. I cyk, skrzyneczki za 1000 zł otwarte, a w niej nic nie mamy, nic nie mamy. Więc może kontrakcik teraz odda. Ile mamy? 73 otwarcia tej skrzynki. Jeszcze mamy, a nie, 72 otwarcia, bo po 4 otwierałem. A jeszcze mamy sobie koskę z wczorajszego odcinka. Jeżeli nie widzieliście, to możecie sobie oczywiście wpaść na ten odcinek, jeżeli skończycie ten, jak już skończycie ten, o. Wybrany przedmiot jest już niedostępny, proszę odświeżyć. Który przedmiot jest niedostępny? Halo. Dobra, odświeżymy stronę, bo nie wiem, o co im chodzi. No nie no, te same itemy są cały czas. Nie wiem, jakiś błąd był po prostu mały. 207, lecimy sobie z kolejnym. Nie no, chyba dzisiaj bez upgradera. O, gwiazdeczkę dostaniemy sobie. Dzisiaj bez upgradera, nie będziemy się w to bawić. Po prostu sobie pójdziemy zakończyć odcinek. Jutro może coś na upgraderze zrobimy. A najpierw zobaczymy, co nam dzisiaj jeszcze wleci z ostatecznego kontraktu. 37 skinów, jeszcze 91 zł rzucamy do kontraktu. A w nim 58, czyli słabo. Mamy kilka tych gloczków, maczków. Nie udało się kontraktu, spróbuj ponownie później. Dobra, jeszcze raz może. Próbujemy 28. Wrzucamy 191 zł, a dostaniemy umpa wartego 136. No nie najlepiej, widzowie, ale akurat się zamkniemy w ostatnim kontrakcie, gdzie będzie 10 itemów i to będzie ostatni kontrakt w dzisiejszym odcinku. Na razie zrobię, nie, zrobię sobie tak, ile mamy? 610, dostajemy jakiegoś nomada, to był nomad? Nomad Crimson, no dobra, zrobimy sobie kontrakcik z tych dwóch kosek na Skeletona, który jest wart 1437 zł. Więc w dzisiejszym odcinku to wszystko, ja wam dziękuję za oglądanie, no i do usłyszenia już jutro, siemano.